Patrzymy oczami swego uświadomienia i co widzimy? Jak postrzegamy swoje życie? Jak postrzegamy to życie, które nas otacza? Czy ono jest takie, jakie chcemy, by było? A może widzimy je jako coś, co jest niechciane, trudne, pełne bólu, dysharmonii? Jak postrzegamy swoje życie? Czy ono jest w zgodzie myśli, emocji, ciała? Co widzimy? To, co dostrzegamy, jest jakie jest. A dopiero to, w jaki sposób to odbieramy, oceniamy, osądzamy, uznajemy, to to jest wyraz tego filtru, przez który patrzymy, tych okularów umysłu, który snuje opowieść o czymś, co jest, jakie jest. I kiedy patrzymy na swoje życie, możemy myśleć, że jest ono wybrakowane, dalekie od tego, jakie powinno być. Jest takie nieciekawe, niewartościowe, takie niechciane, niechciane. A tak naprawdę w tym, co sobie mówimy, to są myśli. Myśli, które porównują coś u kogoś dostrzeżone, zmierzone i porównane do tego, co jest w naszym życiu. To są myśli, które są poprzez miarę tego, jak coś powinno wyglądać, oceniające, osądzające, które tak naprawdę snują, że coś potrzebujemy, by być szczęśliwym.
Coś nam potrzeba, coś nam brakuje i potrzebujemy, by być szczęśliwym. Czyż tak nie funkcjonuje cały ten biznes marketingowy wokół nas, gdzie przez media różnego rodzaju zachęca nas do tego, by sobie kupować, nabywać, zdobywać szczęście, które jest okraszone coraz to bardziej głębszymi, mocniejszymi, wyrachowanymi emocjami. I tak patrzymy na swoje życie z poziomu swego uświadomienia i widzimy co? I widzimy co? Jak to życie nasze jest postrzegane. Czy gramy w grę umysłu, który widzi, który jest filtrem, który jest filtrem dla tego widzenia, grę umysłu w postaci, że coś nam brakuje, coś potrzebujemy mieć, zdobyć, osiągnąć, dostroić się, by być szczęśliwym? Czy gramy w tą grę, która jest jak filtr, jak okulary postrzegania, widzenia życia w taki ograniczony sposób? I może ta chwila zatrzymania sprawi, że spojrzymy na życie z takiego dystansu, uświadomienia, że to, jak postrzegamy rzeczy wokół nas, to wynika z filtru mentalnego. Filtru, który jest opowieścią naszego umysłu, który cały czas funkcjonuje w przeszłości i w przyszłości, w porównywaniu się, w znajdowaniu tego, co brakuje, a co jest obfite. I gdy dostrzeżemy to, tak patrząc z boku, nagle uświadamiamy sobie, że to tylko myśl powoduje to, że jesteśmy oddaleni od Boga, oddaleni od siebie. To tylko myśl snuje opowieść, że coś nam brakuje. I moment, kiedy zatrzymamy się, dostrzeżemy, że ta myśl to jest jak filtr, jak okulary, które nam zakłócają widzenie. To nagle pojawia się uświadomienie siebie, tego, kim naprawdę jesteśmy. Kim jesteśmy.